Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w Icewind Dale dwa.
Czego? Dobrze.
Kontynuujemy eksplorowanie tych labiryntów. Tutaj. No i czemu się nie zaz... No dobra. A... Idziemy sobie tutaj. O, co to? Co tu jest? Zaraz, to jest ten demon chyba. Czy ten smok? Czy demon?
A więc to wy sprawiliście nam więcej kłopotów niż anioł w otchłani?
Zrobię to.
Rzućcie broń i poddajcie się, wy nieistotne robaki. Wasza wyprawa, choć robi wrażenie, kończy się tutaj.
No okej, ale kim jesteś?
Nazywam się Sherincal i dowodzę Legionem Chimery w tym rejonie. Jednakże ja nie ulegnę tak łatwo, jak uczynił to mój nieudolny podwładny Gutma. Tworzymy wielką armię wyrzutków. Już wkrótce cały Faerûn nie będzie miał innego wyjścia, jak liczyć się z nami. Powinniście walczyć z nami, nie przeciwko nam. A teraz będziecie musieli zapłacić za rozlaną krew naszych braci. Bliźniacze rodzeństwo Isair i Madae dowodzi legionem Chimery z jego stolicy, odciętej dłoni. Przy całej swej niewyobrażalnej chwale jestem smokiem, ale też ku nieodwracalnemu upokorzeniu jestem także człowiekiem.
Aha, czyli Sherincal jest pół smokiem, pół człowiekiem.
Gdybym tylko mogła wyrwać to przeklęte człowieczeństwo z mojej duszy. Ten dzień nadejdzie. Czy nasz rodzaj kiedykolwiek zapanuje nad swoją ludzką stroną? Czy też będziemy skażeni na zawsze? Niewiele pozostało mi po mocach i dziedzictwie mojej matki. Utknęłam pomiędzy dwoma światami. Nie jestem mile widziana w żadnym z nich. A jedyne, co dają mi moje ludzkie korzenie, to ułudę normalności.
Dobra, co cię tu sprowadza?
Od morza ruchomego lodu, aż po wysoki las. Od najwyższych szczytów grzbietu świata, aż po najgłębsze ogniste odmęty ziemi. Legion Chimera oczyści tę krainę z tych, którzy zaprzeczą suwerenności naszego narodu. Tworzymy wielką armię wyrzutków. Już wkrótce cały Faerûn nie będzie miał innego wyjścia, jak liczyć się z nami. Powinniście walczyć z nami, nie przeciwko nam. A teraz będziecie musieli zapłacić za rozlaną krew naszych braci. Nie odważyłabym się na tak bluźniercze stwierdzenie. Przewodzi im jedynie Auril, choć są oni związani umową z moimi zwierzchnikami, Isairem i Madae. Moim zadaniem jest jedynie dopilnowanie, by w wykonaniu umowy nie przeszkodzili. <laughs> Tacy nieustraszeni podróżnicy w pogoni za sławą i bogactwem, jak wy.
No dobra, chyba to wszystko, co możemy od niej się dowiedzieć. O, te. No to pora na walkę.
Cóż innego może się zdarzyć, gdy żywioł nie do powstrzymania zderzy się z przedmiotem nie do poruszenia. Ruszajmy więc na pola wojny, a męstwo niech nam będzie najlepszym przewodnikiem.
Stop. I nie będę tam szedł do przodu.
Skoro tego pragniesz.
Spodziewam się, że tam jest więcej przeciwników. Bo wątpię, żeby była tylko ona tutaj. Po prostu wycofam się tutaj do tyłu. Ich jakoś powyciągam pojedynczo. Ty w ogóle rzuć na siebie odbicie. O, idzie tylko ona. Póki co? Nie, wróciła się.
Niech tak będzie.
Teraz idzie jakiś pojedynczy
Gin, głupcze!
przeciwnik. Teraz ona stoi. Chyba tu nie podejdzie. Będzie się oddalać, jak ja będę podchodził, tak? No nie. Odporność na kłutę. Zaraz, teraz sobie lepsze bełty założę. Gdzie ja je mam? W plecaku wojownika.
Nie? Myślałem, że mam gdzieś lepsze bełty. Może je wtedy wykorzystałem? Przy którejś walce? A no możliwe. Tak, wykorzystałem chyba je. No dobra, to sobie chociaż plus dwójki założę. A ty sobie załóż... No, ty masz na pewno lepsze strzały tutaj. Załóż sobie strzały pewnego ciosu. Na tą Sherincal. No jedną strzałę mi wyciągnęło. Ja chcę trzydzieści dziewięć. Jeszcze te ostre.
Dam ci lekcję pokory.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo zostanie zapewnione.
Tak, są tam przeciwnicy. Wy tutaj stójcie, a jedna osoba tam pobiegnie i ich wyciągnie.
Niech tak będzie.
Nie mam zamiaru tam walczyć z tymi wszystkimi. Dobra, dwóch idzie.
Niech tak będzie.
No chodźcie, chodźcie.
Trwający od twych narodzin wkrótce się skończy.
Dobra, wiwerna padła.
Milczące ostrze tnie najlepiej.
Jeszcze ktoś tam jest? Jest jakiś barbarzyńca. Dobra, ona tam stoi u góry. Jeszcze tego przyciągnę tutaj.
Nie jesteś w stanie mi nic zrobić.
Dobra, padł. To chyba wszyscy. Czy ona tutaj zejdzie sama, czy jak? Nie, jeszcze jacyś tu stoją. Dobra, idą do mnie. To już będą wszyscy na pewno.
Z przyjemnością.
Jej, podejdźcie tu, a nie. A oni będą strzelać. No dobra. To ja do nich podejdę po prostu. Okej.
Szybko i cicho ostrze rusza do dzieła.
No i została Sherincal.
Ej, co jest? Nie mogę... Aha, to jest to... Dobra. Tutaj trzeba zrobić tak. To są takie przełączniki. Trzeba przełączyć te schody, strzelając w nie. Dobra. Strzelaj, no.
Co to jest?
W ogóle rzuć w nią jakieś zaklęcie możesz? O, możesz. He. Dobra, mogę tędy już przejść.
Co masz na myśli? Niech tak będzie.
Więc sobie szybko wejdziemy do góry. Ona chyba nie jest chętna, żeby walczyć z nami.
Śmierć wkrótce się domknie.
Zrobię to.
Ona ma już poważne rany. Naprawdę. Wow!
Patrz i ucz się.
Naprawdę? Nie wiem, mam niezłego farta, że ta kapłanka przeżyła. U! Dobra, zginęła Sherinkal. Ej, w kogo ty strzelasz? Aha, w ten przełącznik głupi. No dobra. Wow, ile fajnych rzeczy. Tego nie biorę. Jeszcze tam na dole. Niech ktoś tam poleci na dół. No, nawet spoko. Trochę kasy, jakieś eliksiry. Dobra, zobaczymy, co to za rzeczy tam znalazłem. Kto to wziął? Łotrzyk, łotrzyk. Ach. Pełno jakichś ciekawych eliksirów. Jakiś miecz. Szkle... Skrzydlaty koszmar. Ale chyba nie będzie mnie interesować. No tak, wielki miecz. Dwuręczna broń. To tak sobie. To raczej pójdzie do sprzedania. Różdżka zmiennobarwnej kuli. O, to może się sprzedać.
A co jeszcze? Tutaj eliksiry jakieś. Mikstura magicznego wchłaniania. E, przeciw magii. Odporność na magię i to jest na stałe. A to? Eliksir szczęścia. Dobra, mogę to... Chociaż szczęście... E. No dobra, pójdzie do sprzedania. No i to, to chyba jest ten eliksir duży, tak. dwadzieścia pięć życia leczy. No i strzały jakieś tam. Jest ta polująca strzała. I ostra strzała. Nie dużo poszło tych strzał. No, dużo bełtów poszło za to. No okej. Jeszcze sobie chyba wejdę do środka. Ale najpierw się uleczę trochę. No okej.
Chcesz mnie, skoro tego pragniesz?
Okej, wchodzimy do świątyni. I co? I pusto. Póki co. O, coś tu leży.
Niech tak będzie.
Jakiś list. Jakiś golem. I aury... Aurylici. Wow. Czemu wy nie atakujecie? Atakujcie. Trzeba zmienić na broń obuchową. A wy strzelajcie w tych aurelitów. Odsuń się od tego golema.
Dobrze.
No, może chcesz zginąć. Jakieś zaklęcie może. Rzucę na tego, bo on czaruje. O, nie przerwało mu to chyba zaklęcia.
Giń, głupcze!
A,
Mistrzu?
wylecz się. O, na skraju śmierci.
Moje życzenie jest dla mnie rozkazem.
To jest mistrz lodowych golemów. Okej. No, ten już zginął. Ten też już zginął.
Skoro muszę.
Okej. Dobra, tutaj sobie zakończę nagrywanie. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.